Cześć, witajcie w kolejnej przykładowej rozgrywce. W dzisiejszym odcinku Viceroy, czyli po polsku Namiestnik. Jest to gra, która w chwili obecnej znajduje się jeszcze na Wspieram to w kampanii crowdfundingowej, gdzie możecie wesprzeć autorów, czyli wydawnictwo Games Factory w wydaniu właśnie Namiestnika. Na chwilę obecną jest około, zdaje się, sześćdziesiąt procent ufundowanego, także po obejrzeniu rozgrywki możecie zadecydować, czy wam się podoba, czy chcecie wesprzeć ten ciekawy projekt. W tej grze od dwóch do czterech osób będziemy wcielać się w, można powiedzieć, w polityków, którzy będą budowali takie piramidy władzy w swoim własnym tableau. I ogólnie jest tutaj bardzo ciekawy system właśnie licytacji kart, które się znajdują na chwilę obecną. Rozłożenie gry wygląda w sposób następujący, że dostajemy dwie losowe karty postaci i trzy losowe karty praw, które będą wpływały na naszą właśnie własną rozgrywkę. Dostajemy również taką zasłonkę, za którą trzymamy osiem naszych takich kamieni szlachetnych, za które będziemy ogólnie płacić, właśnie wystawiając kolejne postacie do naszej piramidy. I na początku gry z ośmiu kamieni, bo każdy, wiecie, jest w dwóch egzemplarzach, losowo się odrzuca kamienie jakby w konkretnych kolorach, tak? Ja to zrobię już w sumie nie, nie wyrzucając losowo, tylko w sposób taki następujący. To jest dosyć dziwna zasada, że wyrzucamy losowo, ale, ale no, to grajcie tak naprawdę jak wam się podoba. To dajmy na to, że wyrzucimy takie. I zostajemy z sześcioma właśnie kamieniami, które będą nam służyły jako waluta w tej grze. Celem naszej gry jest uzbieranie jak największej ilości z punktów zwycięstwa, które na przykład zdobywamy tutaj przez takie znaczniki punktów zwycięstwa, zbieranie kompletu symboli, układanie właśnie całych takich połączonych naszych właśnie dżemów na, na, na naszych kartach. Wszystko macie wszystko ładnie opisane w instrukcji, tak się nie, nie pogubicie. I na początek wystawiamy cztery takie karty do licytacji między graczy, które będziemy chcieli wyłożyć, ale wcześniej wystawiamy ogólnie jedną startową kartę właśnie do naszej piramidy. W tym wypadku jaki wybór ma pierwszy gracz? Może wystawić tego właśnie mm, Warlorda, żeby dostać jedną jeszcze kartę na rękę, także całkiem fajne. I w sumie dużo wyboru nie ma, bo drugi też mu daje jedną kartę. I pytanie tylko, którą chcę teraz wystawić, patrząc na sąsiadujące tutaj w rogu te moje właśnie kawałki ka- kamieni, które będziemy układać, żeby nam się połączyły w jedną całość. Wydaje mi się, że w tym wypadku chyba i tak sobie połączę pewnie w taki sposób, także obojętnie który, więc wystawiam powiedzmy tego. I tylko dlatego, że mam jeden w sumie zielony kamień mniej, więc nie będę musiał pierwszego kosztu płacić. Bo pierwsza karta jest darmowa, wystawiamy i automatycznie dostaję bonus w postaci jednej karty. Mogę z małej talii wziąć kartę właśnie kolejnej postaci albo jedną kartę praw jeszcze. Wezmę sobie postać na rękę.
O, fajnie. Ten już będzie dawał mi punkty zwycięstwa, albo ewentualnie bonusy do e, takich zwojów e, magii. I on do moj- na moją rękę idzie i drugi gracz też jedną początkową wystawia, którą z nich by chciał. Tam mu da trzy właśnie dowolne kamienie, a tam mu da z kolei mm, taki właśnie znacznik obrony, który będzie mógł wykorzystać, żeby raz, że uzbierać właśnie zestaw trzech różnych symboli, które dadzą mu dwanaście punktów, albo do obrony przed jakby mieczami przeciwnika na koniec gry, żeby nie tracić tych punktów. Wydaje mi się, że dobrym pomysłem na początek jest, żeby otrzymać dodatkowe kamienie, także wystawiam tą kartę i z automatu wybieram sobie jakie chcę. Ta pula kamieni jest zawsze jakby równa ilości liczby graczy, jest stosunkowo większa właśnie dla większej ilości graczy, także może być sytuacja, że pula się skończy. Więc w tym wypadku wezmę powiedzmy czerwony, zielony i niebieski kamień. Czyli zaczynam po prostu z większą ilością i to jest moja startowa karta. I teraz zaczynamy już jakby normalną rozgrywkę, czyli zaczynamy od licytacji. Każdy z graczy wybiera kartę, jaka mu się podoba, jaka mu pasuje do jego koncepcji i musi zapłacić kamień, który widzicie tutaj podany na górze. Patrzymy, jaka karta pasowała temu graczowi. Na pewno coś, żeby było niebieskie pewnie po lewej, żeby tutaj układać właśnie te kamienie, te, te całe okręgi gotowe. Także w tym wypadku chyba on by chciał najbardziej tego, tak żeby musiał jeden czerwony kamień za to zapłacić. A ten gracz z kolei mm, dużych chyba preferencji nie ma, bo całkiem tutaj ładnie mu się karty ułożyły. Chyba weźmie zielonego. W tym momencie ogólnie gracze mogą negocjować, które karty się podobają danemu graczowi, ponieważ jeżeli obydwoje by wybrali czerwony, czyli w, jakby w ukryciu ten by zagłosował czerwony i ten by też wyjął i też czerwonego by pokazał, to by obydwoje by stracili właśnie po tym czerwonym kamieniu i przeszlibyśmy do drugiej fazy licytacji, gdzie znowu byśmy mogli się dogadać, dobra, to ja dalej biorę czerwonego, a ja dobra, no to ja odpuszczam i biorę innego. Także tutaj mamy czas, żeby nie tracić tych, tych, tych naszych kamieni, ale w tym wypadku są zgodni, bo ten chce wziąć czerwoną kartę, także płaci czerwonego do banku i bierze tą kartę na rękę. A ten, tak jak mówiłem, płaci zielonego i dostaje tą kartę na rękę. Ok. I teraz przechodzimy właśnie do fazy budowania. W fazie budowania możemy wystawić maksymalnie trzy karty. To też dzieje się wszystko jednocześnie. Także możemy tutaj e, jednocześnie zagrywać karty. Musimy poczekać na innych współgraczy, żeby też wyłożyli. I którą ja bym chciał. Tutaj mógłbym wystawić tą za jeden zielony kamień, żeby dostać jedną kartę dodatkową i tutaj na przykład sobie ułożyć w ten sposób.
Ale mogę też na przykład zagrać kartę praw, one są darmowe i chyba w tym wypadku to zrobię akurat. Um, ta karta, widzicie, daje mi albo jeden symbol właśnie tego zwoju magicznego, albo e, znaczek, który mi będzie mnożył punkty właśnie za te moje zwoje. Ewentualnie widzicie, że cztery kamienie szlachetne, albo Infinite Stone, Gemstone'a, który jest takim niekończącym się zasobem. Zagrywam więc tą kartę za darmo w tym samym czasie co mój przeciwnik i biorę właśnie e, dowolny kamień, który będzie na całą grę mi tutaj mógł e, dawać jakby zniżkę na kolejne karty. Patrzę, który mi się przyda. Tutaj w sumie żółty. Dużo mam niebieskiego chyba na tych kartach, więc biorę niebieskiego z banku. I do końca gry, ogólnie raz na turę mogę użyć tego kamienia, żeby mieć zniżkę i nie płacić na przykład tego kamienia tutaj. Także super sprawa. W tym samym czasie mój przeciwnik wybiera jedną ze swoich kart. Wydaje mi się, że zagra tą kartę zieloną, żeby mu się to ładnie połączyło. Ogólnie nie musicie łączyć tak w konkretne kamienie, ale to jest opłacalne, bo są za to punkty zwycięstwa, jak również od razu po położeniu całego takiego kamienia dostajemy po prostu na przykład zielony kamień w tym wypadku. I płacę do banku jednego niebieskiego i mam tą kartę i dostaję symbol tarczy. Ona jest dwustronny, symbol kładziemy na tej karcie i do końca gry mam ten symbol już tutaj. Ok, przechodzimy do, do drugiej fazy budowania, więc możemy jeszcze zbudować. W tym wypadku będzie mi się opłacał chyba właśnie ten kapitan na drugim poziomie, a na drugi poziom, żeby zbudować, muszę zapłacić jeden i drugi koszt. Pamiętajcie, że mam tutaj zniżkę w postaci niebieskiego, więc nie muszę tego płacić, ale zielony oczywiście musi być zapłacony, więc płacę zielonego i kładę tą kartę na drugim poziomie. Ze względu na to, że skończyłem tutaj, widzicie, ten czerwony kamień, dostaję jeden z banku jako w ramach bonusu, jak również pięć dowolnych kolejnych kamieni. Widzę, że nie mam żadnych zielonych kamieni, tutaj tak dosyć uniwersalnie trzeba iść, także wezmę na pewno dwa zielone, jeden czerwony, niebieskiego mam, bo tam nie kończącego się w moich zasobach, także nie będzie to dla mnie takie potrzebne, więc żółty i dajmy na to jeszcze jeden czerwony. Eee, może jeszcze jeden zielony, o. Także mam dużo kamieni. W ogóle widzicie, wszystko tu się dzieje za zasłonką, którą w sumie teraz zdejmę, bo nie jest tak bardzo potrzebna, także ją zdejmę. Eee, mój przeciwnik nie wie, jakie mam kamienie, także przy licytacji też, też nie do końca wie, co mogę zagrać. Ale wracając do rozgrywki, teraz mój przeciwnik chyba zagra tą kartę praw. Ogólnie, żeby zagrać kartę na górę, muszą być wcześniej dwie ułożone w ten sposób, żeby, żeby móc tą, tą trzecią zagrać. Ta karta, widzicie, będzie mi dawała punkty zwycięstwa w zależności na którym poziomie się znajdzie. Czyli jeżeli będzie na drugim poziomie, da mi na koniec sześć punktów, więc mógłbym w sumie poczekać jeszcze z zagraniem tej karty na następne poziomy, żeby lepiej to wyglądało, więc mogę na przykład w tym czasie tego zagrać, który da mi kolejną tarczę. Tylko ja do końca chyba tego nie będę chciał.
No ale za bardzo innego wyboru nie mam, chyba że sobie popsuję na początek po prostu swoją kombinację. Albo po prostu... Okej, dobra, to ja zagram w takim razie w ten sposób tutaj tą kartę. Ona jest darmowa, bo jest karta praw. Co prawda nie ułożę tutaj kompletnego kamienia, ale tutaj całkiem fajne bonusy są, bo mogę na przykład dobrać sześć punktów albo cztery kamienie. Kamieni chyba mam dosyć sporo, także wydaje mi się, że na razie pójdę chyba w punkty. Także sześć punktów biorę z banku i kładę na tej karcie na koniec gry. To już jest sześć punktów dla mnie. Mógłbym też wybrać właśnie tutaj symbol miecza. Symbol miecza na koniec gry odbiera wszystkim moim przeciwnikom, którzy właśnie nie mają tarczy, cztery punkty, albo ewentualnie można liczy, e, używać tego miecza do licytacji kart. Czyli zamiast kamienia e, używam miecza i wtedy mam pierwszeństwo nawet przed osobą, która zapłaciła przed czerwony kamień. Wtedy ja i tak tą kartę biorę, no a miecz jest wyrzucany do zasobów. No, ale wybrałem te punkty, także to nie jest istotne. I teraz przechodzimy do drugiej, e, trzeciej zagrywanej karty. Ogólnie w każdym momencie zagrywamy ile chcemy ich, także nie musiałbym trzeciej zagrywać, ale chyba jednak to zrobię. Um, może właśnie tego. A mi da punkty zwycięstwa. Pamiętajcie, że już wykorzystałem ten kamień niebieski, który mam raz na turę, także muszę zapłacić ten kamień do, do banku mimo wszystko. I dostaję bonus w postaci trzech punktów zwycięstwa. Mm, dobieram tutaj trzy punkty. O, w tym miejscu mamy trzy punkty zwycięstwa. Kładziemy na karcie i na koniec gry one mi się policzą. Także on zagrał trzy karty i ten mój przeciwnik jeszcze może jedną kartę zagrać. Się ciągle zastanawiam nad tym, czy dobrze byłoby tutaj połączyć. Ogólnie to połączone skończenie tego kamienia szlachetnego zielonego na koniec gry da mi trzy punk- dwa punkty, przepraszam, ze względu na to, że ta karta zamykająca na górze jest na drugim poziomie, także ona będzie warta dwa punkty. Czy ja chcę to zagrać? Wydaje mi się, że tak. Zagram to tutaj, skończę i przynajmniej dostanę zielony kamień, które też już widzę, że w banku są dosyć ograniczone mocno, także może teraz jest dobrze. Mógłbym jeszcze położyć ewentualnie inną kartę z piramidy pod tą kartę, ale to nieistotne, nie muszę tego robić. Ok, także skończyliśmy fazę właśnie wykładania kart. Kart i przechodzimy do drugiej rundy gry. Nasze karty, które były niekupione w poprzedniej turze, idą na górę, a tutaj z talii dobieramy cztery kolejne nowe karty do licytacji. I widzicie, pojawiają się kolejne wybory, bo teraz licytując na przykład właśnie niebieskiego albo żółtego, będę mógł wybrać, którą z tych dwóch kart będę chciał. Także kolejna, kolejny jest motyw, że możemy porozmawiać, ponegocjować, co by nam pasowało. W tym wypadku Pierwszy gracz, podejrzewam, że chciałby tutaj zdobyć jakąś kartę, która by mu zamknęła czerwony obszar, a jeszcze lepiej jakby rozpoczęła mu kolejny niebieski tutaj z tą kartą, żeby się połączyć. Tylko czy to będzie możliwe? Czerwone, czerwone, tylko jest jedna karta zamykająca czerwony, która zepsuje mi koncepcję na górze, także tutaj tego się nie uda. Ale w sumie to też jest niezłe, bo da mi tutaj zwój i pamiętajcie, mam niebieskiego, więc tą, tą kartę będę mógł za darmo wystawić. I da mi to zwój, który jest i do zestawów, i do punktów sam w sobie. Jak zobaczycie na punktację, tu macie tak. Macie punkty za zwoje, czyli dostaje się tyle punktów za każdy zwój, ile wskazują właśnie te nasze bonusy, jak również za uzbieranie tarczy, zębatki i naszego zwoju otrzymamy po prostu dwanaście punktów zwycięstwa. Także to jest, to jest całkiem dobra taktyka, żeby to zbierać. Także ja będę chciał, nie przedłużając, niebieską tą kartę. Także będę licytował niebieskiego. Ale co by chciał mój przeciwnik? On by chciał pewnie tu kontynuować niebieski albo kontynuować zielony. Mógłby ewentualnie tutaj zdobyć kolejne punkty. O, tutaj na pewno by ten kamień go interesował. Wtedy miałby też niekończącego się niebieski zasób. Także on zdecyduje się na żółty. Odkrywamy. W tym wypadku obydwoje zagraliśmy inne, także nie ma problemu. I ten gracz otrzymuje tą kartę na rękę, a ten gracz otrzymuje tą kartę. I oczywiście wykorzystane kamienie lądują w banku. I teraz po kupieniu jednej karty przechodzimy właśnie do fazy wystawiania kart. Więc pierwsze co chce zrobić ten gracz, on chce kontynuować tutaj swoją niebieską ekspansję. Płaci niebieski kamień tym moim jakby niekończącym się kamieniem, dzięki czemu dostaje jeden zwój. Dostaje jeden zwój, kładziemy tutaj i mam nadzieję, że uda mi się zebrać zestaw i pomnożyć te punkty z niego. W tym samym czasie mój przeciwnik yy, będzie chciał chyba wystawić tą kartę, więc płaci jednego zielonego zgodnie z kosztem i dostaje dzięki temu jeden niekończący się kamień niebieski. Przechodzimy do drugiej fazy budowania. I teraz tak, mógłbym tutaj położyć za darmo tą kartę, skończyć ten kamień i zobaczcie, że będę miał trzy dodatkowe punkty, czyli już e, zestaw właśnie tych symboli, czyli zamiast dwunastu już będę miał aż piętnaście za każdy skończony. Mam zwój, tylko musiałbym zdobyć jeszcze tarczę i zębatkę. Ha, także mogłoby mi się to przydać i chyba, chyba tak tutaj to położę, tak, tak mi się wydaje. Chyba że wcześniej Położę to. Chyba to zrobię. Zobaczcie. Płacę koszt żółtego i zielonego w tym wypadku do banku, dzięki czemu dostaję jeden niebieski, założenie całego właśnie tutaj kamienia. I dostaję również bonus drugiego poziomu, czyli widzicie, bonus do każdy mój zwój od tej pory będzie warty dwa punkty zwycięstwa. Także w tym wypadku już mam dwa punkty za to. Mogę dodatkowe bonusy dokładać, że każdy mój zwój będzie więcej warty, także super sprawa. W tym samym czasie mój przeciwnik Hmm, nic tutaj takiego specjalnego nie ma, żeby sobie skończyć jakiś fajny, kompletny, kompletny kamień. Tutaj mogę położyć osiem kamieni, do ośmiu kamieni, żeby każdy był warty dwa punkty zwycięstwa na koniec. <laughs> Fajna sprawa, ale to warto na przykład na koniec gry ułożyć, kiedy już dużo mamy na przykład tych kamieni i wtedy to mi się bardzo opłaca. Tutaj, jeżeli ułożę to na drugim poziomie, dostanę miecz i trzy kamienie. Huh. To ogólnie trzeba się mocno spiąć do góry, bo maksymalnie poziomów jakby tej swojej... Tutaj jestem na drugim poziomie, tak, w tym wypadku. Chyba to zrobię, żeby nie... Ale nie stać mnie, bo nie mam żółtego. To jeżeli widzicie, tej karty na pewno nie wystawię w tej turze, bo nie mam w ogóle żółtego kamienia. Także mogę o tym zapomnieć, ale mogę wystawić na przykład to. Hmm, tylko że w tym wypadku muszę chyba... W momencie wyłożenia karty muszę wyłożyć te, te, te kamienie, także... A, dobra, zagramy to w tym momencie i wydamy powiedzmy... Hmm, jeden, dwa, powiedzmy, że trzy kamienie. Albo on, o, te trzy kamienie kładę w tym miejscu i dla mnie to będzie sześć punktów zwycięstwa na koniec. Trochę ograniczyłem swoje wybory, ale no pięć, pięć, tutaj osiem, sześć punktów, przepraszam, piechotą nie chodzi. Także dobra sprawa moim zdaniem. I jeszcze pierwszy gracz może sobie jeszcze jedną wyłożyć ewentualnie kartę. Czy chce on w ten sposób zagrać? Myślę, że tak. Kończy tutaj z kolejny kamień, dostaje z banku dzięki temu jednego czerwonego i yy, po prostu ma bonus, że przy liczeniu yy, kompletów będę więcej punktów dostawał. Także to jest kwestia tego. I drugi gracz teraz mówi, że pasuje, bo już nie może tego wystawić, znaczy nie musi informować, że go nie stać, bo to jest wszystko za zasłonką jego kamienie, także przeciwnicy nie wiedzą, ale mówi, że już nie chce więcej wykładać. Pierwszy gracz, czy chce to wyłożyć? Pytanie. Tutaj jest za każdą przylegającą kartę postaci. Hmm. To jest dosyć ciekawe. Mógłbym ewentualnie tutaj to ułożyć, ale i to może jest i dobry wybór, bo i tak, i tak przecież już nie ułożę tutaj kompletnego kamienia, także w sumie mnie to nie obchodzi. A za każdą przylegającą postać, czyli w tym wypadku już dwie postacie, będę dwa punkty miał. Także chyba położę tą kartę mimo wszystko, jest darmowa, bo to karta praw. Mój przeciwnik mówi, że pasuje. Ja też już pasuję, także przechodzimy do kolejnej rundy. W tym wypadku karty niekupione na górze spadają na odrzut. Ta, te karty, które były niekupione z dolnego poziomu, wędrują na górny poziom i dokładamy cztery nowe karty do naszej kolekcji.
Także widzicie kolejne karty. Chyba już widzicie mniej więcej, na czym polega namiestnik, czyli właśnie budujemy te swoje piramidy, staramy się jak najbardziej rozpędzić naszą ekonomię, budując kolejne darmowe kamienie, dobierając kolejne karty, punkty zwycięstwa, zbierając symbole różne, które będą nam pasowały do punktacji. Warto jest ogólnie iść dosyć szeroko, tych kart dużo tutaj pobudować, żeby było miejsca na położenie tej karty na drugim, trzecim, czwartym i piątym poziomie. Ogólnie karta położona na piątym poziomie już jest tak epicko dobra, że możemy wybrać wtedy nagrodę dodatkową w postaci albo piętnastu punktów zwycięstwa położonych właśnie na tej najwyższej karcie, albo ewentualnie trzy dolne bonusy, trzy wszystkie bonusy tutaj dolne z jednej karty, która została ułożona. Także to jest naprawdę bardzo dużo i warto się budować wysoko, nie zapominając o tym, żeby nigdy nie brakło nam tutaj tych kamieni szlachetnych. Także widzicie, dosyć ciekawa interakcja, dużo w sumie kombinowania, stosunkowo lekka gra, ale duża głębia taktyczna i duża regrywalność w łączeniu tych kart. Ale już na temat mojej opinii, na temat namiestnika, no musielibyście już przejść do podsumowania i recenzji. Link już powinniście mieć na ekranie, a na tą chwilę dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego, cześć!